Cześć, witam Was serdecznie, moi drodzy, na moim kanale. Dzisiaj będziemy drapać sobie 4 zdrapki, 2 razy Klub Milionerów, jedną Big 7 i bonus 7. Wkład na dzisiaj to 60 zł. Także lecimy. Zaczniemy może od Big 7. I co my tu mamy? Mamy zdrapkę z numerem 12. No i lecimy. Pod sztabką mamy... Co mamy? Trofeum. Następnie jest garnek, serce, szminka, moneta, czekolada, szkoda, że nie plik, diament, kolczyk, sztabka złota. Moim zdaniem właśnie sztabka złota powinna w tej zdrapce też coś dać. Powinien ten symbol wygrywać, bo jest taki, wiecie, tu sztabki, no i sztabka. No ale to jest tylko moje zdanie, Lotto myśli inaczej. Mamy prezent, bransoletę, świnkę i torbę. No i ostatni rząd. Kapelusz, naszyjnik, perła, podkowa i worek. Pierwsza zdrapka pusta. Przechodzimy do zdrapki bonus 7 z numerem 2. No i szukamy pliku lub siódemki. Podobnie jak w tamtej zdrapce, tylko w tym przypadku plik jest zwinięty. W tamtej zdrapce plik myli się z czekoladą, a w tej zdrapce plik myli się z kawą. Przynajmniej mi, nie wiem jak wam. Piłka, balsam, perła, arbuz, narty, diamenty, zegarek, kwiat, cytryna, korona, kawa, szkoda, że nie plik i chmury. Kolejna zdrapka pusta. Klub Milionerów, zdrapka z numerem 11. Miałem wziąć jedną, ale wyciągnęły mi się dwie. To myślę, ja nie będę odkładał, może akurat ta, która z nich będzie tą zdrapką, która okaże się szczęśliwa. No ale zobaczymy. Szukamy 31, 12, 25, 44, 37 oraz 2. Mamy 46, 21, 22, 35, 14, 16, 23, 33, 28, 8, 30, 26, 5, 18 oraz 4. No jeszcze dwa rządki nam zostały. 47, 13, 15, 24, 36, 45, 3, 17, 19, 39. Czyli co? Pusto. Ostatnia zdrapka, ostatnia szansa na uratowanie odcinka. Zdrapka następna z kolei, czyli jest numerek 12, tam to była 11. No i szukamy. 23, 15, 44, 31, 41 i 7. Pierwsza liczba to 19, 45, 4, 13, 46, 39, 2, 27, 22, 43, 5, 28, 26, 17, nie ma, 32, 24, 16, 25, 21, 47, 34, 37, 10, 29, 8. Zdrapka pusta niestety. No to co, podsumowywać za bardzo nie ma dzisiaj co. Wkład 60, zwrot 0. Ani jedna zdrapka nie wygrała. Tak bywa. Miłego wieczoru Wam życzę. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału. Jeśli ktoś tego nie zrobił, niech to zrobi, jeśli ma taką chęć. Do wygrania będzie w najbliższym czasie cała paczka zdrapek. Także zachęcam. Trzymajcie się, cześć.